W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim rodzina Raymonda Moody'ego zrobiła coś, czego on sam nigdy się nie spodziewał. Zamknęli go w szpitalu psychiatrycznym. Człowieka, który stworzył termin doświadczenie bliskie śmierci. Badacza, który zrewolucjonizował nasze rozumienie śmierci. Autora bestsellerowych książek o życiu po życiu. Zamkniętego w zakładzie dla obłąkanych. Dlaczego? Ponieważ posunął się za daleko. Odkrył coś, czego nie powinien był odkryć. Znalazł sposób na komunikację. Komunikację ze zmarłymi. I to wystraszyło niewłaściwych ludzi. Za chwilę usłyszycie to, czego Raymond Moody nie mógł ujawnić publicznie przez prawie pięćdziesiąt lat. Odkrycia, które niemal zniszczyły jego karierę, jego reputację i jego zdrowie psychiczne. I siedem powodów, które ostatecznie dowodzą, ponad wszelką wątpliwość, że świadomość przeżywa śmierć ciała. Ale zanim do tego przejdziemy, muszę wam opowiedzieć, jak to wszystko się zaczęło. Wiosną tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku młody Raymond Moody był na drugim roku filozofii na Uniwersytecie Virginii. Jego profesor poprosił go, aby przeczytał Państwo Platona. I to tam, na kartach tego starożytnego tekstu, Moody znalazł coś, co miało zmienić jego życie na zawsze. Mit o Erze. Historię greckiego wojownika, którego uznano za zmarłego w bitwie. Pozostał martwy przez wiele dni, a potem się obudził, z żywymi wspomnieniami podróży w zaświaty. Er opisywał, jak opuścił swoje ciało, jak podróżował przez Królestwo Światła, jak spotkał dusze zmarłych ludzi i jak nauczył się głębokich prawd o naturze istnienia. Moody był zafascynowany. Czy to była mitologia, czy coś więcej? Kilka miesięcy później wydarzyło się coś, co przemieniło jego akademicką ciekawość w obsesję. Kolega ze studiów, Jerzy Richter, opowiedział Moody'emu o doświadczeniu, którego doznał w wieku dwudziestu lat. Richter został uznany za zmarłego na dziewięć minut. I podczas tych dziewięciu minut twierdził, że podróżował do innego miejsca, innego królestwa, innego wymiaru. Opisywał, jak opuścił swoje ciało, jak widział lekarzy pracujących nad jego reanimacją, jak podróżował przez ciemność i jak wyłonił się w nieopisanym świetle. Świetle, które nie było tylko jasne, ale pełne miłości, świadome, żywe.
Moody słuchał każdego słowa z absolutną uwagą. To było uderzająco podobne do tego, co opisał Platon dwa i pół tysiąca lat temu. Jak to było możliwe? W kolejnych latach Moody zaczął zbierać więcej historii. Najpierw dyskretnie, potem systematycznie. Rozmawiał z dziesiątkami, potem setkami ludzi, którzy przeszli przez podobne doświadczenia. I odkrył imponujący wzór. Ludzie w różnym wieku, różnych religii, różnych kultur, różnych części świata. Wszyscy opisywali nadzwyczaj podobne elementy. Uczucie opuszczania ciała, ciemny tunel, jasne światło, spotkania ze zmarłymi, panoramiczny przegląd życia i głęboka transformacja po powrocie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Moody opublikował swoje odkrycia w książce zatytułowanej Życie po życiu i ukuł termin, który na stałe wszedł do słownika ludzkości. Doświadczenie bliskie śmierci, D B S. Książka sprzedała się w ponad trzynastu milionach egzemplarzy, a Raymond Moody stał się światowym autorytetem w tej dziedzinie. Ale to, co wie niewielu ludzi, to, co stało się później. Koledzy Moody'ego zaczęli go atakować. Szanowani naukowcy twierdzili, że dopuszcza się oszustwa akademickiego, że jego badania to pseudonauka, że oszukuje opinię publiczną. Psycholog Barry Beyerstein napisał, że dowody Moody'ego są wadliwe zarówno logicznie, jak i empirycznie. Psycholog James Alcock oskarżył Moody'ego o ignorowanie całej literatury naukowej na temat doświadczeń halucynacyjnych. Filozof Paul Kurtz powiedział, że Moody nie ma żadnej analizy statystycznej, tylko historię. I koledzy z uniwersytetu zaczęli się od niego dystansować, obawiając się, że związek z nim zaszkodzi ich własnym karierom. Moody czuł się coraz bardziej izolowany, ale się nie poddał, bo wiedział, że dzieje się coś prawdziwego, coś, czego konwencjonalna nauka nie potrafiła wyjaśnić, ale też nie potrafiła obalić. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Moody dokonał odkrycia, które miało zmienić wszystko. Odwiedzał swojego przyjaciela Williama Rolla, szanowanego parapsychologa. I Roll wspomniał o czymś interesującym na temat luster. W starożytnych tradycjach lustra były uważane za portale do innych wymiarów, narzędzia do komunikacji ze zmarłymi. Starożytni Grecy mieli miejsce zwane psychomanteion, dosłownie dom duszy, gdzie ludzie mogli iść, aby spotkać swoich zmarłych bliskich. Moody był zaintrygowany. Jeśli doświadczenia bliskie śmierci były prawdziwe, jeśli świadomość naprawdę przeżywała śmierć, czy możliwe byłoby stworzenie formy komunikacji, która nie wymagałaby, aby ktoś niemal umarł?
Postanowił to sprawdzić. Na swojej farmie w Alabamie Moody zbudował specjalny pokój, małą przestrzeń, wielkości dużej szafy, pokrytą czarnymi aksamitnymi zasłonami. Na środku wygodne krzesło, a na ścianie duże lustro, ustawione tak, aby siedząca osoba nie mogła zobaczyć swojego własnego odbicia. Oświetlenie było minimalne, tylko tyle, żeby widzieć lustro. Moody nazwał to psychomanteion i zaczął prowadzić eksperymenty. Pierwszymi uczestnikami były starannie wybrane osoby, dojrzali, stabilni emocjonalnie, elokwentni, ciekawi, profesjonaliści. Przed wejściem do pokoju spędzali godziny na rozmowie z Moodym o zmarłej osobie, którą mieli nadzieję spotkać. Dzielili się wspomnieniami, emocjami, żalami, nierozwiązanymi pytaniami. Po sesji relaksacyjnej wchodzili do psychomantejonu i wpatrywali się w lustro. Przez trzydzieści minut, godzinę, czasami dłużej. To, co się stało, zaskoczyło nawet samego Moody'ego. Od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu procent uczestników zgłosiło niezwykłe doświadczenia. Niektórzy widzieli postacie formujące się w lustrze, twarze, które rozpoznawali, ludzi, którzy zmarli lata lub dekady wcześniej. Inni czuli obecność, jakby ktoś był z nimi w pokoju, mimo że wiedzieli, że są sami. Niektórzy słyszeli głosy, wiadomości, odpowiedzi na pytania, które nosili w sobie od lat, a w dwudziestu pięciu procentach przypadków doświadczenie nie miało miejsca w psychomanteion. Stało się później, zazwyczaj w ciągu dwudziestu czterech godzin. Uczestnicy zgłaszali, że mają żywe sny lub wizje na jawie, albo niewytłumaczalne wrażenia czyjejś obecności. I prawie wszyscy, nawet ci, którzy nie doświadczyli tego bezpośrednio, zgłaszali znaczną poprawę w przeżywaniu żałoby, smutku, bólu po stracie. Psychomanteion wydawał się działać jak forma terapii, sposób na zamknięcie pewnych rozdziałów, pożegnanie się, znalezienie spokoju. Ale tutaj historia nabiera mrocznego obrotu. Kiedy Raymond Moody zaczął publicznie mówić o psychomanteionie, krytyka się nasiliła. To już nie były tylko wątpliwe badania akademickie. To było, w oczach wielu, szaleństwo. Szanowany psychiatra budujący pokój luster, żeby rozmawiać z umarłymi.
Środowisko medyczne było przerażone. Koledzy, którzy wcześniej go tolerowali, teraz go całkowicie unikali. I w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku stało się niewyobrażalne. Rodzina Moody'ego, zaniepokojona jego stanem psychicznym, zaniepokojona jego reputacją, zaniepokojona tym, co ludzie mówili, doprowadziła do umieszczenia go w zakładzie psychiatrycznym. Raymond Moody, człowiek, który poświęcił życie badaniu śmierci, i zamknięty w szpitalu za badanie śmierci. Moody opowiedział o tym w wywiadzie wiele lat później. Powiedział, że było to jedno z najbardziej bolesnych doświadczeń w jego życiu. Nie tylko uwięzienie, ale zdrada. Osoby, które były mu najbliższe, uznały, że oszalał, ponieważ zadawał pytania, których nikt nie powinien zadawać. Ponieważ znajdował odpowiedzi, których nikt nie chciał słyszeć. Ale Moody się nie poddał. Po wyjściu na wolność kontynuował swoje badania, bardziej dyskretnie, ostrożniej, ale nigdy się nie zatrzymał. I w ciągu następnych dziesięcioleci dokonał odkrycia, które uważał za jeszcze bardziej znaczące niż doświadczenia bliskie śmierci. Doświadczenia śmierci dzielonej. Czym jest doświadczenie śmierci dzielonej? To sytuacja, w której ktoś, kto nie umiera, ma doświadczenie podobne do D B S. Wyobraź sobie, siedzisz przy łóżku bliskiej osoby, która odchodzi i w momencie jej śmierci ty również masz to doświadczenie. Czujesz się, jakbyś opuszczał swoje ciało, widzisz światło, czujesz obecność, dostrzegasz coś, co wykracza poza normalne wyjaśnienia. To jest doświadczenie śmierci dzielonej. I dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ eliminuje główną krytykę wobec D B S. Sceptycy zawsze twierdzili, że doświadczenia bliskie śmierci są halucynacjami spowodowanymi przez umierający mózg. Niedotlenienie, reakcje chemiczne. Ale jeśli ktoś, kto nie umiera, czyj mózg jest całkowicie zdrowy, ma to samo doświadczenie, jak to wytłumaczyć? Moody zebrał setki takich przypadków. Pielęgniarki, które widziały, jak sala szpitalna się zmienia w momencie śmierci pacjenta. Członkowie rodzin, którzy czuli, jak dusza bliskiej osoby odchodzi i poszli razem z nią, na krótką chwilę. Lekarze, którzy opisywali doświadczenia, których nie mogli wyjaśnić. I wszyscy oni, bez wyjątku, mówili to samo. To nie była halucynacja. To było bardziej realne niż normalna rzeczywistość. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, po prawie pięćdziesięciu latach badań, Raymond Moody w końcu opublikował to, co uważa za swoje definitywne dzieło. Dowód życia po życiu.
I w tej książce przedstawia siedem powodów, które uważa za dowody ponad wszelką wątpliwość, że świadomość przetrwa śmierć ciała. Pozwólcie, że podzielę się z wami tymi siedmioma powodami. Pierwszy powód. Doświadczenia poza ciałem. Osoby w D B S często zgłaszają, że widziały rzeczy, których nie mogły widzieć z miejsca, w którym znajdowały się ich ciała. Szczegóły dotyczące tego, co robili lekarze, rozmowy w innych salach szpitalnych, przedmioty, których nie mogły widzieć ze swojej pozycji i kiedy to sprawdzano. Wiele z tych szczegółów było poprawnych. To nazywa się percepcyjną weryfikacją i jest niezwykle trudne do wytłumaczenia, jeśli świadomość była tylko w mózgu. Drugi powód. Doświadczenia prekognitywne. Przypadki, w których zdrowa osoba, bez wyraźnego powodu, miała wizję lub wrażenie, że umiera bliska osoba, a potem odkrywała, że ta osoba rzeczywiście umarła w tym samym momencie, kilometry stąd. Jak to wytłumaczyć? Jeśli świadomość to tylko aktywność mózgu, jak osoba może percepcji śmierć innej osoby na odległość? Trzeci powód. Światło transformujące. Miliony ludzi na całym świecie opisują spotkanie ze światłem podczas swoich D B S. Ale to nie jest tylko jasne światło. To światło, które wydaje się żywe, świadome, pełne miłości. Światło, które przekazuje wiedzę, pokój, bezwarunkową akceptację. A ludzie, którzy spotykają to światło, wracają zmienieni. Nieważne, jaka była ich religia wcześniej, albo czy w ogóle jej nie mieli. Wszyscy opisują zaskakująco podobne doświadczenie. Czwarty powód. Przejrzystość terminalna. To niezwykłe zjawisko, którego nauka wciąż nie potrafi wyjaśnić. Pacjenci z zaawansowaną demencją, którzy nie rozpoznają swoich własnych dzieci od lat, którzy ledwo mówią lub się poruszają, nagle, na kilka godzin lub dni przed śmiercią, całkowicie odzyskują jasność umysłu. Rozmawiają normalnie, rozpoznają wszystkich, dzielą się wspomnieniami, żegnają się, a potem odchodzą. Jeśli świadomość to tylko mózg, a mózg jest poważnie uszkodzony przez demencję, skąd pochodzi ta jasność? Jak zniszczony mózg może nagle funkcjonować idealnie? Chyba że świadomość nie znajduje się w mózgu. Piąty powód. Spontaniczne muzy, uzdrowienia i umiejętności. Niektórzy ocaleni z D B S wracają z umiejętnościami, których wcześniej nie mieli. Umiejętności muzyczne, artystyczne, matematyczne, wiedza, której nie mogli zdobyć. I w niektórych przypadkach Niewytłumaczalne uzdrowienia fizyczne, choroby śmiertelne, które zniknęły po doświadczeniu. Jak to wytłumaczyć? Szósty powód. Światło, mgła i muzyka. Osoby obecne w momencie śmierci innych często zgłaszają dziwne zjawiska. Światło, które wydaje się otaczać umierającego. Mgła, która unosi się z ciała w momencie śmierci. Dźwięki, muzyka, głosy. Świadkami tego jest nie tylko jedna osoba, ale czasami wszyscy na sali. Doświadczenia dzielone, kolektywne, trudne do odrzucenia jako indywidualne halucynacje. I siódmy powód. Psychomanteion. Eksperymenty Moody'ego z lustrem. Od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu procent uczestników ma doświadczenia. Wielu z nich sceptycznych przed wejściem, wielu z nich naukowców, lekarzy, racjonalnych profesjonalistów. Wychodząc przekonani, że mieli kontakt z czymś więcej niż tylko normalnym wytłumaczeniem. Teraz możecie sobie pomyśleć. To wszystko jest bardzo interesujące. Ale dlaczego Moody czekał pięćdziesiąt lat, aby to ujawnić? Odpowiedź jest złożona. Częściowo wynikało to ze strachu. Strachu przed dalszym ośmieszaniem, dalszym ostracyzmem, dalszymi pobytami w szpitalu. Częściowo była to ostrożność naukowa. Moody chciał mieć absolutną pewność, zanim wyda definitywne oświadczenia. I częściowo był to sam Moody. Był, do niedawna, sceptykiem. Tak, człowiek, który ukuł termin doświadczenie bliskie śmierci. Człowiek, który napisał najsłynniejszą książkę na ten temat, był sceptykiem. Mówił, że nie ma dowodu, tylko dowody, że życie po śmierci jest kwestią filozoficzną i religijną, nie naukową. Ale coś się zmieniło. W książce The Last Laugh z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Moody nawet wyśmiewał sposób, w jaki jego praca została sensacjonalizowana. Obwiniał wydawców za wyolbrzymianie jego odkryć. Powiedział, że nigdy nie twierdził, że ma dowód na życie po śmierci, tylko że zebrał fascynujące relacje, które zasługują na zbadanie. Ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jego stanowisko się zmieniło. Co się stało? Moody twierdzi, że przekonali go lekarze, nie pacjenci, niezwykli ludzie, ale koledzy lekarze, naukowcy. Osoby z rygorystycznym przygotowaniem do bycia sceptycznym, którzy przyszli do niego z własnymi doświadczeniami, doświadczeniami bliskimi śmierci.
doświadczeniami śmierci dzielonej i którzy powiedzieli: wiem, co widziałem, wiem, czego doświadczyłem. I nie ma neurologicznego wytłumaczenia. Kiedy lekarze zaczęli zgłaszać te doświadczenia, kiedy naukowcy zaczęli przyznawać, że nie potrafią wytłumaczyć tego, czego doświadczyli, Moody zdał sobie sprawę, że coś się zmienia. Paradygmat się przesuwał. Jest inny aspekt życia Moody'ego, o którym niewiele osób wie. On twierdzi, że sam miał doświadczenie bliskie śmierci. Nie mówi o tym zbyt wiele publicznie, ale przyznaje, że to doświadczenie głęboko wpłynęło na jego badania. I twierdzi coś jeszcze bardziej kontrowersyjnego, że poprzez regresję do poprzednich wcieleń odkrył, że miał dziewięć poprzednich żyć. Dziewięć. To jest coś, co większość naukowców wyśmieje, ale Moody nie wydaje się już przejmować tym, co myślą naukowcy. Po pięćdziesięciu latach, po pobycie w szpitalu, po utracie kolegów i przyjaciół, zdecydował, że prawda jest ważniejsza niż akceptacja. Jedna rzecz, którą Moody zawsze podkreślał, to, że doświadczenia bliskie śmierci nie zależą od religii. Podróżował do Chin, Indii, Japonii, Rosji, Afryki, Ameryk i wszędzie. Ludzie opisywali te same podstawowe doświadczenia. Tunel, światło, spotkania ze zmarłymi, przegląd życia, transformacja. Obrazy religijne były różne. Chrześcijanie widzieli Jezusa, Hindusi widzieli swoje bóstwa, buddyści widzieli Buddę. Ale struktura doświadczenia była identyczna. To sugeruje, że dzieje się coś uniwersalnego. Coś, co wykracza poza kulturę, religię, przekonania, coś fundamentalnego o naturze ludzkiej świadomości. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku stało się coś historycznego. I A N D S, Międzynarodowe Stowarzyszenie Studiów nad Doświadczeniami Bliskimi Śmierci, najbardziej szanowana organizacja na świecie w tej dziedzinie, ogłosiło, że ich coroczna konferencja będzie zatytułowana La Życie po życiu. Świętowanie złotego jubileuszu studiów nad doświadczeniami bliskimi śmierci. pięćdziesiąt lat od czasu, gdy Moody opublikował swoją rewolucyjną książkę. pięćdziesiąt lat badań, debat, odkryć i Raymond Moody w wieku osiemdziesięciu lat został uhonorowany jako pionier, który to wszystko zaczął. Człowiek, który był wyśmiewany, hospitalizowany, ostracyzowany, teraz celebrowany przez globalną społeczność badaczy. Nauka w końcu zaczynała doganiać to, co on zawsze wiedział. Moody wziął udział w historycznej debacie zatytułowanej Death is not final. Śmierć nie jest ostateczna.
Po jego stronie byli badacze, którzy wierzyli w przetrwanie świadomości. Po drugiej stronie sceptycy zdeterminowani, aby udowodnić, że wszystko można wytłumaczyć mózgiem. Neurolog Eben Alexander, autor Dowodu na niebo, podzielił się swoim własnym doświadczeniem bliskim śmierci. Neurochirurg z Harvardu, wychowany w sceptycyzmie naukowym, który miał doświadczenie, które zmieniło wszystko, w co wierzył, i sceptycy, ze wszystkimi swoimi argumentami neurologicznymi, nie potrafili wyjaśnić tego, czego doświadczył Aleksander. Nie potrafili wyjaśnić, jak miał złożone doświadczenia, podczas gdy jego neokorteks był całkowicie wyłączony. Nie potrafili wyjaśnić, skąd znał szczegóły, których nie mógł wiedzieć. Debata nie zakończyła się jednoznacznym zwycięzcą. Ale coś stało się widoczne. Konwencjonalna nauka nie miała wszystkich odpowiedzi. Innym fascynującym aspektem, który Moody udokumentował na przestrzeni dekad, są trwałe transformacje, które następują po doświadczeniu bliskim śmierci. To nie są tylko relacje o świetle i pokoju. To są fundamentalne zmiany w osobowości, w wartościach, w sposobie życia. Ludzie, którzy byli materialistami, stają się duchowi. Ludzie, którzy bali się śmierci, całkowicie tracą ten strach. Ludzie, którzy byli egoistyczni, stają się współczujący. I te zmiany nie są tymczasowe. Trwają dekady, aż do końca życia. Gdyby to doświadczenie było tylko halucynacją, dlaczego powodowałoby tak głębokie i trwałe transformacje? Halucynacje nie zmieniają ludzi w ten sposób, ale spotkania z czymś prawdziwym zmieniają. Sceptycy wciąż oferują wyjaśnienia. Deprywacja tlenu, uwalnianie D M T, nieprawidłowa aktywność mózgu. I Moody zawsze przyznawał, że te wyjaśnienia mogą być częściowo słuszne. Może umierający mózg uwalnia substancje chemiczne. Może występuje nieprawidłowa aktywność elektryczna, ale to nie tłumaczy wszystkiego. Nie tłumaczy percepcji werydycznych. Ludzie widzą rzeczy, których nie mogli widzieć. Nie tłumaczy doświadczeń śmierci dzielonej. Ludzie, którzy nie umierają, mają to samo doświadczenie. Nie tłumaczy przejrzystości terminalnej. Zniszczone mózgi funkcjonują perfekcyjnie. Nie tłumaczy trwałych transformacji. Ludzie, którzy wracają fundamentalnie zmienieni. Nauka ma kawałki odpowiedzi, ale nie cały obraz. I być może to jest najważniejszy punkt wszystkiego, czego nauczył się Moody. Śmierć nie jest tym, czym myślimy. Nie jest nagłym końcem, całkowitym wymarciem, zgaszeniem świateł. Jest przejściem, drzwiami, nie ścianą. I miliony ludzi, którzy przeszli przez te drzwi i wrócili.
Opowiadają nam tę samą historię. Coś jest po drugiej stronie. Coś pięknego. Coś pełnego miłości. Coś, co na nas czeka. Raymond Moody ma teraz osiemdziesiąt lat. Pięćdziesiąt z nich poświęcił badaniu śmierci. I po wszystkim, co widział, wszystkim, co usłyszał, wszystkim, czego doświadczył, on już się nie boi umrzeć, ponieważ wie, że śmierć nie jest końcem. I to, być może, jest najważniejsze objawienie ze wszystkich. Właśnie usłyszeliście to, czego Raymond Moody nie mógł ujawnić przez dekady. Odkrycia, które prawie zrujnowały mu życie, ale które w końcu są potwierdzane. Kiedy klikacie w super podziękowania pod tym filmem, wspieracie rozpowszechnianie tej prawdy. Każda wpłata pomaga przekazać te informacje większej liczbie osób, które muszą je usłyszeć. Ludziom, którzy stracili bliskich. Ludziom, którzy boją się śmierci. Ludziom, którzy szukają odpowiedzi. W następnym filmie ujawnię coś jeszcze bardziej zaskakującego, co się dzieje w pierwszych minutach po śmierci. Najbardziej szczegółowe relacje osób, które były klinicznie martwe przez dłuższy czas. Co widziały, co czuły, czego się nauczyły i dlaczego wróciły. Zasubskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia, aby nie przegapić. Wkrótce również zagłębię się w temat, o który wielu prosi. Przedmioty, które mogą więzić duszę, co przechowujecie po zmarłym i jak to może wpływać zarówno na was, jak i na jego duszę. Dogłębne dochodzenie w sprawie więzi, które wykraczają poza śmierć. Teraz chcę usłyszeć od was. Czy kiedykolwiek mieliście doświadczenie, którego nie potraficie wytłumaczyć? Poczucie obecności, żywy sen z kimś, kto odszedł. Moment, w którym poczuliście, że jest coś więcej. Podzielcie się w komentarzach. Wasze doświadczenie może pomóc innym, którzy szukają odpowiedzi. Dziękuję, że dotrwaliście do końca. Raymond Moody poświęcił pięćdziesiąt lat swojego życia jednemu pytaniu. Co się dzieje, gdy umieramy? Był wyśmiewany, ostracyzmowany, internowany, ale nigdy się nie poddał, ponieważ wiedział, że odpowiedź ma znaczenie, że ludzie muszą wiedzieć, że prawda, nawet kiedy niewygodna, zasługuje na ujawnienie, świadomość przetrwa. I to zmienia wszystko. Do następnego filmu.